Ja bym potrzebował zobaczyć, ile składy kosztują, bo z tych kart, co ustawiłem tutaj, to ile one są warte? Nie są zbyt dużo warte. Porównaj cenę. On jest warty 100 tysięcy gdzieś. 120 tysięcy. No jeszcze jakiegoś miałem świra, co 70 był warty. Nie wiem, czy to nie był ten Tomori czasem. Zaraz zobaczę. Ta, ten. No z 250, no 250 tysięcy bym uzbierał <laughs> gdzieś, ale nie wiem, czy jakiś skład za tyle będzie lepszy niż to. Montero ma spoko staty, możesz zobaczyć na rynku. Czekaj, ile ja w ogóle mam kaski? 13 tysięcy. Dobra, sekundkę, zanim jeszcze mam na dwa openingi, chwilka. Może coś wyleci. Dzięki, Arojamek, ale potem chcę zagrać, chociaż z tym składem. Jaki jest, taki jest. A otworzyłem to za 2000, gówno. Dobra, może od lewej będzie jakiś walkoucik. Kurwa. Aj, aj, aj. Fajnie by było dostać jakiegoś takiego hero napastnika. Jest jakiś hero napastnik? Jakiś taki, co pasuje pod wszystko? Żeby mieć kota do każdego składu? O co wam chodzi z tym Smolarkiem? Piszecie od pierwszej minuty, jak odpaliłem tą grę. Oj, to zobacz. Więc... Ortega. Bramkarz. Czy Włodzimierz? Nie. O kurde! 91 tempa, 85 strzały. Zwinny drybler. A pozycja to jest hero, czy nie? Że on dopasuje się do wszystkich? Preferowana pozycja. Znaczy nie pozycja, tylko ten. No, klub, bohater. Okej. Czyli pod wszystko się dopasuje. Profil bohatera. Po dekadzie spędzonej na grze w ojczyźnie Włodzimierz Smolarek postanowił spróbować sił w Bundeslidze i podpisał w 1986 roku kontrakt z klubem Eintracht Frankfurt. Była to dobra decyzja, bo już w drugim sezonie gry w Niemczech Smolarek wygrał z drużyną trofeum DFB Pokal. Po zdobyciu bramki w ćwierćfinałach Smolarek grał w finałach przed publicznością Olympia Stadion całe 90 minut. Gol strzelony w końcówce spotkania dał Eintrachtowi Frankfurt zwycięstwo 1-0. Dobra. Zagram jedną grę, żebym mógł ją przegrać i żeby doszło do mnie, że trzeba doładować. Zobaczmy. Tu powinny być takie bambiki na start. A nie mam w ogóle na ławce. Ale to nie trzeba będzie. Potem się to <laughs> zrobi. Środek pomocy, tempo 50. Cicho. Będzie ok. Muszę trafić na gorszego od siebie.
Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym przyjemność komentowania tego meczu będą mieli Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Ale raczej jak jestem na dziesiątce, to... Co to za skład? Werner?
Ach, te emocje i nadzieje towarzyszące pierwszemu meczowi sezonu Division Rivals.
Ajdemi 93 tempa, kurwa, jaki szybki. 93 tempa chłop miał.
Nic tak na trybunach.
Spróbujmy.
Co tu się będzie działo na boisku?
<laughs> Już wyczułam lost. Ej!
Za kilka sekund.
Co jest, kurwa?
Teraz okazja przed nim. Gol! A jednak nie ma gola!
No nic nie mogłem <laughs> zrobić.
Jakim cudem bramkarz przerzucił piłkę nad poprzeczką? Niewiarygodne. No, zupełnie mu teraz nie wyszedł ten strzał głową.
Dobra, siadło mu tak po prostu na start. Oj, pressing jeszcze.
Daleko od bramki. Dobrze odczytali zamiar rywali.
Nie wiem, niewygodnie mi się siedzi, kurwa. Zaraz wyłączam streama.
Mogą znów budować teraz akcję.
Ajajaj, jak był troszkę szybszy. O, a on nie wiem ile miał tempa, ale chyba 75 tempa miał.
Marcel Sabitzer. Werner.
Ten mój napastnik.
Ljungberg. Minął teraz, ładnie. Jednak zagrożenie skasowane.
A, ja chciałem wykręcić, ale on się jakoś tak wolno obraca strasznie.
Obrona zaprezentowała dobrą organizację gry.
Chciałem wykręcić, żeby podać. A załączę turbo, bardzo ofensywny tryb.
Timo Werner. Piłka odebrana Wernerowi.
Muszę się jakoś będą lepiej ustawiać czy coś.
Podchodzą pod pole karne. Na pewno na tym nie poprzestaną. Podanie do Jordana Hendersona. Mierzone uderzenie, no ale jednak trochę za wysoko.
Czemu to nie weszło? A to było z finezją w sumie. A mówiliście, że L1, R1.
Ta piłki, będzie okazja.
Kurde, kopanina!
Ależ zażarcie walczył o tę piłkę, co za szansa. Wspaniałe wejście.
<laughs> Nie no, co jest?
Neves w posiadaniu piłki. Teraz Alexander Arnold. Ależ teraz mogło być groźnie.
No nie mogę, no. W jakąś pozycję próbuję.
Katastrofie zapobiegła tylko ta interwencja.
O! Teraz.
Próbuje szczęścia.
Co to podanie do bramkarza?
Kawecki łatwo wybroni.
Muszę to L1, R1 naciskać, ale nie używałem tego jeszcze.
Cóż, liczby mówią wszystko.
Chyba 0-0 będzie.
Mogą teraz wyprowadzić kontratak.
Dobra, lecimy. Bramkarz.
Dobra obrona, ale to nie koniec zagrożenia.
No, na pustą. Ale wiedział, jak zlobować. Ja bym nie wiedział.
I jest gol!
<laughs> Ciężko.
Gol pomimo kapitalnej pierwszej interwencji.
Kurde. A, od łap się mu odbiło.
Gdzie była obrona?
Nie wiem, gdzie była. Chłop z 75 strzelił.
No to mamy 1-0. Lądowała na aucie.
Ara, wpłacimy i go pokonamy potem. Spokojnie.
Rafa ma piłkę.
Przepuścił między nogami świr.
Oj, rywal w zasadzie nie musiał się nawet wysilać. Strzela teraz. I skuteczny blok. Rafa Silva. Tak, świetnie teraz bramkarz.
A może bez finezji, może po prostu kółko.
Ależ teraz zareagowali kibice.
Może bez tej finezji.
Tym razem bez trudu, ale ta interwencja sprzed chwili była... Teraz, czy dobrze to wykończy?
Tfu! A!
I gol! O rany boskie, co tu się dzieje? Kibice sprawdzają. Rafa z piłką przy nodze. Ale jak państwo widzicie, skończyło się blokiem.
Jezu, jak to...
Złapią kontakt.
Nie no, tego się nie dało trafić.
Proszę państwa, strzela gola w pierwszym występie w tym zespole.
Jeszcze jedna. Nie trafić w sensie.
To się nazywa debiut.
Widzimy tę sytuację raz jeszcze.
Coś za pola bym próbował. Lubiłem takie bramy, ale jak ta finezja teraz nie działa, a z tym L2 nie wiem jak...
Można było tej bramki uniknąć. Za bardzo odpuścili krycie w polu karnym i rywal to wykorzystał.
Co ty kurwa?
Wyszedł sam na sam, uwaga!
Bramkarzowi za kołnierz.
Kultura.
I tak jest!
Nie wiem, on zrobił to w pierwszej połowie na samym starcie też, przeszedł jednym wszystko.
Mamy gola! Ależ podcinka! No, na takie bramki patrzy się z przyjemności do końca regulaminowego czasu gry.
Wszystkich zawodników.
Uwaga, ma szansę! Zrobił to!
Oh!
Trzeci raz umieszcza piłkę w siatce.
Muszę popicie jakieś iść. A mam.
Co za występ!
1-3?
Faktycznie, kiedy jest w takim gazie, jest wprost nie do zatrzymania.
Czy 1-4? 1-4.
Będziemy mieli 2 minuty doliczonego czasu gry. Bramka padłaby prawie na pewno, gdyby nie ta interwencja.
Karny, kurwa! No co jest? Znaczy i tak już bez znaczenia, ale...
Koniec meczu, proszę Państwa.
<laughs>
Zespół gospodarzy nic tu już nie zmieni.
Zastanów się. Ty okłamałeś 40 milionów Polaków prawie.
Nikogo nie okłamałem.
Ludzi, którzy przychodzili na stadion i wydają ostatnie pieniądze, żeby kupić bilet na mecz reprezentacji Polski. Ty nas oszukałeś, rozumiesz?
To nie... <laughs> To nieprawda.
Ja już nie chcę słyszeć twojej odpowiedzi.
<laughs>
Już nie chcę ci nawet mówić thank you for your answer.
Widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz.
Witam. Dobra, biało-czarni.
Dzisiejszy mecz skomentujemy w duecie. Ja nazywam się Tomasz Smokowski, a obok mnie ostatnie notatki porządku.
Lecimy. Teraz pójdzie lepiej. Już rozgrzewkowa była.
Jacek, trybuny rozgrzane do czerwoności.
Kurde, jak dociska.
Myślę, że czeka nas tu naprawdę wspaniały mecz.
Oj, on wydaje mi się, że lepszy od poprzedniego.
Ciekaw jest
Gabriel Jesus!
To power shot to był?
Nie, nie ma gola.
Też? Chyba.
Dużo było mocy w tym strzale, ale precyzji odrobinę mniej.
Tylko ten power shot mam wrażenie, że on strasznie długo trwa. Że to nie można tak tapnąć, tylko zanim to... Prawie.
Gabriel Jesus. Teraz naprawdę świetna piłka.
Jakie podanie chłop zajebał.
Doszedł do tej piłki, będzie groźnie.
Jasny gwint.
Jest gol, proszę Państwa.
Chryste panie. Ominął mi wszystkich tym podaniem.
Otwiera tym trafieniem wynik
tylko czemu tak stoi w tym polu karnym? Czeka, aż cała obrona się cofnie?
Teraz jest niepilnowany.
Dobra, 1-1.
I gol! Błyskawiczna odpowiedź. Strata bramki jakby ich podrażniła.
Antonio 75 strzały.
Natychmiast wyrównują stan spotkania.
Oj, wkurwiony jest, widać, widać po nim.
Tym samym wracamy do punktu.
No nie, no nie, no tyle się namęczyłem z tamtym, żeby... Oj! Oj!
Czy wyjdą na prowadzenie? Pewna interwencja, brawo.
No.
Patrzmy, rozwija się ten atak. Są już coraz bliżej bramki. Chyba trafi!
<laughs> Dobra, 2-1.
Tak jest!
Teraz już można z agresywnego zmienić.
Piłka ląduje w bramce.
Oj.
Ależ łatwo teraz minął. Bukayo Saka.
Nie wiem.
Ależ teraz interwencja De Gei. Łapie w końcu tę piłkę, tym razem już bez trudu.
Bramkarz to się poci w tej grze.
Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Rafa Silva!
Nie wiem, jak to weszło, ale jakoś tak dziwne to było.
No i bramka! No ładnie!
Przewaga rośnie, a ciśnienie osób na ławce wyraźnie spada.
Mocne podanie, szybkie dostał bardzo bezpośrednio ten chłop.
Jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Uwaga, czy teraz będzie okazja?
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
No, niepewna interwencja.
Co jest? Czemu on tak stał obok tej piłki?
Piłka za boiskiem. Corner.
Dziwnie. Mam nadzieję, że się bardzo denerwuje, że przegrywa. Bo wiem, że mnie jeszcze to czeka w przyszłości.
Tillmans obronił, ale wciąż niebezpiecznie.
Nie no, chyba już tego nie wygra.
Dobitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale poprawki już nie.
Nowa emotka, to mi się nie wyświetla.
Doskonałe wykorzystanie sytuacji.
Oj, zaraz będzie jak taka forma na drafciki trzeba iść, chociaż to nie jest forma, to jest zły przeciwnik.
Aktualny wynik to 4-1. Sędzia to widzi, ale wstrzymuje się z użyciem gwizdka. Rozwijała się tutaj groźna akcja.
Nieczysto, dziękuję, Ewen.
Nie zdziwię się, jeśli sędzia pokaże kartkę za ten faul. Za takie zachowanie musiała być żółta kartka.
Dobra, jak to zrobić? Podkręcenie wewnętrzną częścią stopy.
Sędzia nie ma wątpliwości, że to jedyne rozwiązanie.
O tak? Ty, co?
I w mur. Strzał zablokowany. W posiadaniu piłki Henderson. Twarde wejście, ale skuteczne.
Nie podniosło tego w ogóle.
I rusza. De Gea pod presją, rywale bardzo wysoko.
<laughs>
Co za gapiostwo!
No nie, no.
Byłoby lepiej, gdyby wybił piłkę w trybuny.
Koniec gry.
I spalony.
A nie, spalony.
Sędzia dobrze to teraz odgwizduje.
Co jest?
Że chyba ani przez chwilę nie obawiali
Dobra, to już chyba ten moment, że umiejętności są na poziomie wystarczającym, tylko trzeba się troszkę wesprzeć kartami. Jeszcze ich nie poprzestawiałem, tak jak... Edytuj wyjściowy skład. Tu, dobra, już <laughs> myślałem, że zaczęło. To tak, środkowy napastnik. Ten Donovan wejdzie za Gerarda. To jest pierwsza zmiana. Druga zmiana to Antony wejdzie za Portu. A trzecia zmiana? Na LS-a jakiegoś. Leao za LP, tak? Dobra, zobaczmy. Za LP kto ma wejść? Ten Leao. Leao za LP, Donovan za Porto i Antony za Sakę. Chyba tak. Dobra. I tak wpierdolę to, jakie to ma znaczenie. To są takie chłopy, co nie będę wiedział, co się dzieje.
Serdecznie witamy wszystkich Państwa przed telewizorami.
Witam.
Są dziś z Państwem Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Liczymy, że dzisiejszy mecz będzie obfitował w porywające akcje i piękne gole.
Ty, mam lepszy chyba, ale on zmiany porobi. Neymar?
się z otwartymi przyłbicami, bez kunktatorstwa, za to z ochotą, by dać kibicom trochę czystej piłkarskiej radości.
Bardzo agresywny daje. Ty, no jak oni biegają, tu jest inna responsywność tych piłkarzy kompletnie niż to, co ja mam w klubie.
O kurwa mać.
Neymar po skrzydle i może być groźnie. Neymar, szansa!
A, markuje strzały chłop nawet. Nie, wjebane jest.
Piłka trafia w poprzeczkę, ależ bramkarz ma szczęście. Ależ zażarcie walczył o tę piłkę, co za szansa!
A, nie ma opcji.
Proszę Państwa, pierwszy gol meczu za nami.
Chłop tu strzały markuje wszystko.
Szybko poszło. Znakomite, prostopadłe podanie. Tak jest! Piłka ląduje w bramce!
<laughs>
Rafael Leao.
No nie no, kurde.
Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem.
On jakoś nie rusza w ogóle tymi zawodnikami. Każdy stoi tam, gdzie ma stać. I zaraz znowu jakieś prostopadłe poleci.
Teraz Crouch. Strata piłki na rzecz drużyny przeciwnej.
Kurde, jaki on jest olbrzymi.
Niezgodnie z przepisami, ale akcja trwa.
Oj, elo.
Sędzia puszcza grę.
Też ma croucha.
Peter Crouch. I tak, gol! A więc zwiększają przewagę do 3 bramek.
Nie mogę nic zrobić.
I teraz piłka w rękach bramkarza.
Ty, ej! Co jest? Wyszedł za pole karne, mając w rękach. A spierdalaj.
Uwaga, czy teraz będzie okazja? Co tu się dziś dzieje?
To był power shot?
Robią co chcą, mają 4 bramki przewagi.
Czy to, bo to jakiś tak dziwnie... A, no tak drafty wyglądają, no to chłopy. O, ucieka od niej.
Na dobieg, górą, z wyczuciem.
Cholerny kabel mnie wkurwia!
Neymar przejął piłkę. To jeszcze nie koniec. I co, mili państwo?
Szkoda gadać.
To znowu jest bramka.
Nie ma sensu.
Można...
Połowę nawet.
Jedna minuta.
A jak przejdę?
Teraz Crouch. Teraz będzie niebezpiecznie.
Idź pan w chuj.
Bramka! No proszę! Szaleństwo na trybunach, no jest co świętować.
Nie gram tych draftów już. Nie teraz.
Zagranie za linię obrony, niebezpiecznie.
A wychuć.
Obrona, ale niebezpieczeństwo nie minęło. Tak, po raz trzeci!
0,7.
Ależ to zrobił! Skompletował hat-tricka.
Nie chcę skipnąć z tego chłop. Na litość go wezmę?
Oj, za to dostałeś bana, człowieku!
Nie, nie wezmę. To jest za dobry.
Za takie właśnie wyzwiska dostałeś bana!
To nie jest niedzielny gracz, niestety.
To nie była gra, lecz spektakularna katastrofa.
<laughs>
Nie widzę dla nich żadnej nadziei, zresztą marzą już tylko o ostatnim gwizdku.
No co jest? Ty no. A. Nie no, jeszcze jedną, chociaż jedną.
Stracili teraz piłkę. Świetnie, teraz posłał tę piłkę partnerowi na dobieg. Od nowa
Może zagraj z
Nie!
będą musieli konstruować.
No kurde!
Demonzem, to będzie paraolimpiada.
Przewidział to zagranie, pewnie chwyta piłkę.
Muszę wyłączyć responsywne T. R2, L2.
Okazja, jak marzenie! Jeszcze jest groźnie. Jest! Znowu gol! Bramka za bramką.
Niestety. 0,8. Chyba takiego wyniku nie miałem nigdy. Nawet w poprzednim roku jak grałem.
I oto witamy Państwa, mamy dzisiaj szczęście do pogody.
Boli mnie, że ta finezja tak... Może działa ta finezja, tylko po prostu mi nie weszło nic.
Oby równie ładne widowisko czekało nas na murawie.
A na stanowiskach komentatorskich czuwają Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski.
Nie no.
Przed Państwem dwie drużyny rywalizujące w Division Rivals.
O kur...
W tej chwili, Jacek, jedno jest...
Henry.
Ładnie przeszedł rywala. Co teraz? Bramka! To szybkie trafienie rozbudzi ich lepiej niż poranna kawa.
Ale walnął. A 73 strzały Rafa miał.
Prowadzą zatem 1-0. Posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę.
Ajajajajaj.
Szczerze, to trochę zawstydzające pudło. Trzeba było nie szpanować i uderzać normalnie.
Co nie szpanować? To jest dobry strzał. <laughs> Ale hejterzy cały czas.
Henry. Da im teraz remis.
Oj, bramka. Nie. Mój bramkarz nieśmiertelny.
Niesamowite! Co też...
Jak mi ta bramka siadła na starcie, to w sumie nie wiem. Dużo losowości.
Ruben Neves.
I znowu dociska mnie. Jeszcze piłka nie doleci.
Zdecydowane, twarde wejście teraz.
On już przy mnie.
Ruben Neves. Powtórek tego strzału raczej nie będzie po karierze z dumą puszczać swoim.
Źle tą rolką celuję.
Dobra siła, ale zabrakło koncentracji.
To powinna być finez? Nie, ja w ogóle praktycznie tym nie celuję. Tak?
Mateo Kovacic.
Ja celuję tą gałką, w który róg ma strzelić tym mocnym strzałem, a to leci w ogóle poza bramkę.
Mateo Kovacic.
Jakby nie określa kierunków bramki,
Henry. Teraz Martinelli.
tylko kompletnie tam, gdzie...
Minimalny spalony tutaj. Minimalny.
Może górą trzeba było?
Niecelne zagranie. Piłka u Ljungberga.
Trzech na mnie. Kurde, no mówię. Dociskają strasznie. Mam wrażenie, że ja tu połowy kontrolców nie znam, które byłyby...
Podanie przyjął Martial. Okazja! Nie zepsuć tego! Wywiedli bramkarza w pole i wbił to teraz do pustej bramki.
Dobra, dajemy turbo agresję.
Rafa Silva. Szansa na gola!
Jest.
Tak! Piłka w siatce! Znowu prowadzą!
Ale było blisko.
Wygrany pojedynek był w tej sytuacji decydujący.
Ale z takiego kątu... To...
Popatrzmy na to ponownie.
Sam nie sądziłem, że wejdzie.
Technika, pewność siebie, zdecydowanie.
Ljungberg.
Co za bramka!
Martial.
Nie.
Kibice w niepewności. Jedna bramka przewagi nie daje marginesu na błąd.
Tak. Nie.
Do końca jeszcze 5 minut.
Nie. Nie!
Thomas Lemar! Proszę Państwa, gol! Remis! Na minuty przed końcem meczu. Ależ to będzie intensywna końcówka.
To gotowy materiał szkoleniowy, jak zakładasz wysoki pressing.
Dobra, bardzo agresywny dajemy. Jeszcze odbijemy.
Szybkie podejście pod przeciwną bramkę, panika.
Panato. Jedna akcja. No i przejęte. Zobacz to, co się <laughs> dzieje teraz. O, o, o. Nie, nie. Biegnij, nie! Kurwa.
O nie. O nie.
Świetne, prostopadłe podanie.
O nie.
Uwaga, będą prowadzić!
Zepsuł. Za późno strzelił.
I zatrzymał to ładnie. Wciąż muszą uważać. Mało zaskakujący to był strzał.
<laughs>
Mogło tu być groźniej.
Dobre ustawienie zrobiło swoje i umożliwiło tak pewną interwencję.
Ora, wypiernicz to. Koniec gry. Dobra, może jeszcze w sumie ty.
To jedna z ostatnich okazji, żeby strzelić zwycięską bramkę.
Ostatnia akcja. Nie, przeszło, za późno podałem.
Mogło coś z tego być. Znakomita interwencja.
Kurde. Za późno podałem.
Koniec spotkania, proszę.